Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tym, czy nie jest za późno, aby zostać fotografem i zacząć zarabiać na właśnie tej swojej pasji. Otóż ostatnio dostaję bardzo dużo maili, zapytań, jak zacząć właśnie zarabiać na fotografii, a od czego zacząć, czy to nie jest już za późno, bo 10 lat temu to jeszcze jak ktoś kupił lustrzankę i zaczął robić zdjęcia, no to on się wybił i on już ma ustawione, że tak powiem teraz zlecenia i wszystko. I otóż no, to chyba dość duże bzdury są, bo zawsze jest dobry moment, aby zacząć coś robić. Dzisiaj jest dobry moment, żeby zacząć coś robić i jeśli włożysz w to dużo pracy i cierpliwości, to zdecydowanie przyjdą też świetne efekty dla Ciebie. Przecież każdy kiedyś zaczynał. Ja też kiedyś zaczynałem od zera, totalnie nie wiedziałem, jak robić zdjęcia, nie miałem czegoś takiego, że urodziłem się, że tak powiem, z obiektywem w dłoni, jak niektórzy fotografowie piszą o sobie. Absolutnie nie. Nauczyłem się tego od zera jako samouk i kontakt z klientem, współpraca z klientem, poprawa swoich umiejętności fotograficznych. Wszystkiego uczyłem się sam i można do tego dojść zdecydowanie samemu. Także w każdej dziedzinie tak jest. Ja w tej chwili na przykład uruchomiłem ten kanał na YouTubie, gdzie powinienem zrobić to 5 lat temu. Mogłem spokojnie to zrobić. W tej chwili kanał byłby bardzo, bardzo duży i tak samo mógłbym powiedzieć, jak wiele właśnie osób mi mówi, że no, ty zacząłeś wcześniej i masz już teraz super efekty w fotografii. No otóż no, jakoś nie zacząłem, no i to jest mój błąd i przyznaję się do tego, ale wiem, że jeśli będę po pierwsze systematycznie działał właśnie z nagrywaniem filmów, dawał wartość i robił to coraz lepiej, poprawiał krok po kroczku to, co mogę poprawiać i uczył się różnych nowych rzeczy, to wiem, że za jakiś czas osiągnę te cele, które sobie ustaliłem. Także nigdy nie jest za późno, żeby zacząć fotografować. Jeśli to jest Twoja pasja, rób to jak najczęściej. No i mamy podobne sytuacje w tej chwili. No, jeśli chcesz zostać fotografem i żyć z tego jako Twoja praca, taka związana właśnie z Twoją pasją, ja też mam jakiś cel, żeby przekazywać innym wiedzę, dzielić się nią, inspirować innych do działania i uczyć innych właśnie fotografii i też biznesu fotograficznego, tak aby im się zdecydowanie skrócić im czas dojścia do jakichś dobrych efektów. I też przede mną długa droga na pewno, aby ten kanał się rozrósł, aby Instagram się rozrósł, ale sam się nie rozrośnie, więc jeśli nie włożę w to pracy, to nic z tego nie będzie. Tak samo jest u Was. Włóżcie w pracę, w fotografowanie, fotografujcie jak najczęściej, jak najwięcej i dzielcie się tymi zdjęciami właśnie na mediach społecznościowych, bo chyba w tej chwili to najlepszy i najszybszy sposób, aby budować swoją markę taką osobistą jako fotograf. Dzięki serdeczne, powodzenia, trzymam kciuki, hej!